Mamy w zmodyfikowane Grow a Garden, gdzie mamy wszystko.
Tysięcy.
Żeby ktoś nie pomyślał, że to jest prawdziwy Grow a Garden.
Tata.
Jest Sigma, a jest Tung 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 Sahur chyba. Jeszcze Super Sunflower Seed?
Bo ja próbuję coś kupić, ale nie mogę, a mam 20 tysięcy.
No bo ty musisz kupić coś, co jest tańsze.
No to i najpierw się kup.
No bo słuchaj, Jowita, ty mając 20 tysięcy nie możesz kupić czegoś za 100 milionów. Musisz kupić coś, na co cię stać.
Ale ja nic nie mam.
No masz kokoskopy na przykład.
Zrobimy łopatę.
Dobra, wracając do gry, wracamy do gry tutaj. Mamy jakieś Venus. Co to jest? Nie wiem. Sigma.
Ej, ja już chyba nie mam 20 tysięcy, mam więcej, nie?
No. Super Seed.
Ja mogę kupić to pierwsze teraz, chyba.
Ja mam Super Seed mega dużo. Co to jest w tych Super Seed?
Nie. Nie. Kupiłam to pierwsze. Drop baton per. Coś tam.
Co to jest? Beanstalk taki? To jest Sunflower.
Zosia, a coś mi podarujesz?
No, mówię, kup sobie.
Ale ona dopiero zaczyna grę.
No to niech kupi sobie kokosy. Ej, jak ja...
Ale ja nic sobie nie mogę kupić.
Jezu. Dobra, wydaję wszystko na mushroomy, bo sobie cały ogródek w mushroomach.
Co to są mushroomy?
Grzyby. Kupuję. Dobra, idę.
Ale jest wszystko tak.
I usuwam wszystko, co tu mam. Dobra, widzowie, zasadzam 100 mushroomów.
Ty masz 100 mushroom.
Tak.
A ja nie mogę zerwać.
A!
A, wiem.
Jeszcze 50, dobra. A!
Ile mam kasy?
Dobra, i teraz zbieramy.
Mam dużo kasy.
Zaoszczędzę wam ten czas, widzowie.
Jednego takiego dużego.
Dobra, widzowie, słuchajcie. Nie da się zebrać tych mushroomów, bo jak je zbierasz, to one nie znikają. Więc idę sprzedać.
Dobra, idę.
Jo, czemu tak mało?
Grzyby zbierać.
Ale mała Purple Dahlia mi urosła.
Ale ja idę sobie sprzedać.
A ja muszę na to Broken Ladder.
Bez końcu.
Dobra. Idę! Nadchodzę!
Ja nie ryzykuję, bo biorę to, co jest na końcu.
To co jest najdroższe.
Nie, najdroższe są na samym początku.
Dobry?
O, na samym końcu raczej.
Nie, niektóre.
O, zbieram! Pięknie pozbierane.
A idę sprzedać. Jak mam dużo kasy. Ale muszę zarobić.
No, ja mam po polsku, ja nie powiem.
Ej, to jest ogromne zamieszanie ten odcinek. To nie jest odcinek, to jest zamieszanie. Dobra, widzowie, patrzcie, czym się wzbogaciłam. Mam tralalelo tralala i mam tung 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 sahur.
A mam tralalero, tralala i coś jeszcze.
Oh my god.
Ej, rośnie mi tralalero, tralala.
Tralalelo tralala, porquodilo porquala, tralalelo tralala, tralalelo la la la. Tung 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 sahur.
Mam lizaka, mam lizaka, mam lizaka, mam lizaka.
Zobaczcie, mam tung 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 sahur. Zobaczę, ile dostanę za nich, jak sprzedam. I want to sell my inventory.
Pulsaku.
Uuu. Tak, ogromne zamieszanie, tam są kłótnie. Jowita nie chce iść dotknąć trawy. Ja chcę iść dotknąć trawy, nie wychodzę z domu. Wszyscy umieramy, kupuję lizaki. Mam dużo tralalelo tralala. To jest zamieszanie, nie odcinek.
Kasy.
Ła.
Dużo kasy.
No.
Ej, mam pełno lizaczków. Chodź, Zosia, do mnie, pokażę ci.
A ja mam dużo kasy.
Czekaj, bo ja kupuję tralalelo tralala, w sensie mam 70 tralalelo tralala na ogródku.
Patrzcie, ile ja mam dużo mam kasy. A patrz.
A co robi ten tralalero tralala?
Nic.
Ej, można go zebrać i... Ja myślałam, że on coś mi będzie robił.
Nie, no to jest po prostu takie jak roślina.
No. Ale patrzcie, ile ja mam kasy. To jest do niepowstrzymania.
Czekaj, ja jeszcze muszę zrobić...
Kupiłam...
Wysłać zdjęcie, że tralalelo tralala przejął mój ogródek.
Tyle kasy.
O, i taki tytuł będzie tralala, tralala, tralala przyjmuje mój ogródek. I taki tytuł filmu.
Tak.
Patrzcie, ile kasy. Gabi, patrz, jaka kasa.
A ty patrz, co u mnie się dzieje, nie? Gdzie ja tego nie...
Ale nie zobacz moją kasę. Gabi, patrz. Patrz, Gabi. No Gabi, patrz, ile mam kasy. No pokazuję ci po to.
Jezu. Dobra, zbieramy tralalelo tralala shark blue shoes.
Dobra.
Ej, ja nie mam miejsca, żeby posadzić inne rzeczy. Dzień dobry.
No.
Dzień dobry, mam cały tralala, tralala.
O, Maja!
Patrz, cały mam z cukierkowych kwiatów.
A to nie jest zwykłe, to leci na YouTube'a mają.
Dobra, dobra, widzowie, jak Maja dołączyła, to ogramy w Among Usa, dziewczyny.
Tak.
Ale patrzcie, co się tu dzieje na moim ogródku, nie?
No to idziemy grać w Among Usa, do widzenia, widzowie, koniec tego zamieszania!